Siemanko, cześć i cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Sharikan, a dzisiaj ponownie udajemy się do Teardown i będziemy rozpieprzali, zgadnijcie co, o, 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 będziemy rozpieprzali animatroniki, tak jest, moi kochani, utknęły nam animatroniki z FNAFa w toalecie i trzeba przepchać tą toaletę i dzisiaj wraz z moim wiernym kompanem, niezbyt rozgarniętym, ale jednak kompanem, najlepszym przyjacielem człowieka ponoć, ale nie kangura, jest mój Pimpuś i razem z nim będziemy super samochodami przepychali ubikację. <laughs> To jest tak głupie po prostu, ja tylko mogłem na to wymyślić. Mamy dzisiaj nowe super bronie w ogóle i nowe super bryki, które będziemy testowali. Jak widzicie tutaj już test... A, to, to jak coś, to, to, to nie ja zrobiłem. Ja tu testowałem, czy da się zamienić samochód na złoto i czy będzie dał radę jeździć. A tutaj mój Pimpek postanowił, że ten sprzęt wojskowy, który jest wyposażony w jakiś karabin, on obsika i no i zrobił takie... Takie malowanie po prostu bitewne, nie? Wiecie o co chodzi. E, niestety, ale samochody, które są zamienione w złoto, nie jeżdżą! Co się dzieje? Nie! Dlaczego mnie wywaliło? Łocie, panie! Ja nie chciałem do toalety lecieć! O matko jedyna, a czemu to takie F P S są? Czekaj, Foxy, muszę ci wyjść z tyłka. Zaczekaj, moment, moment! Eee! Cholera jasna, utknąłem w animatroniku. Najgorzej, ja nie chcę tak skończyć. Pimpek, ratuj! Pimpek, gdzie jesteś, jak cię potrzeba? Dobra, spróbujemy wyjść od tyłka strony. No to, o, no, to, to się zawsze da wyjść. <laughs> Jak widzicie, mamy tutaj dostępnego Foxy'ego oraz mamy dostępnego Freddy'ego z tego Security Breach, tej znienawidzonej przeze mnie części, oprócz Roxanny, która jest najlepszą rzeczą, która się przytrafiła po prostu w tej najnowszej odsłonie FNAFa. Dobra, słuchajcie, no to zaczniemy sobie może po kolei, zaczniemy jeździć tymi samochodami. Pimpek, nie niszcz mi tego samochodu. Wypróbujemy ten standardowy samochód, ale żeby nie było, to przyczepimy sobie do niego może jakieś C cztery i zobaczymy, czy jak tam dolecę, to później będę mógł to wysadzić, czy to tak zadziała, jak ja myślę. To jest wybuchowy samochód, Pimpuś. Ten samochód to zrobi wielkie boom. Prze- przepraszam bardzo. Czemu ja nie mogę jechać? Co jest z tym samochodem? Ty, no nie, czekaj, może mam ręczny zarzucony jakiś? Co to jest? Jakiś ogień leci tam. O co chodzi? Ui. No i znowu. A, wywaliło mnie poza mapę! Nie! <laughs> Dobra, może tamte samochody po prostu są zepsute, dlatego użyjemy sobie innego. A ten normalnie jedzie. Dobra, to ja wiem, co trzeba z tamtym zrobić po prostu. Tamten trze- trzeba się go pozbyć. A najlepszym sposobem na to jest... Woohoo! O, i zostało sama podwozie sama. O. <laughs> Ale czy... What the fuck? Najważniejsza część dzisiejszego odcinka to jest rozwalanie animatroników, a ja na razie póki co to latam sobie po całej mapie, więc Pimpek skupienie teraz, poważne. Weźmiemy sobie z Jurassic World, nie, ten zwykły samochód sobie weźmiemy i przyczepimy do niego C cztery, próbujemy wlecieć do jakiegoś animatronika, do kibla. Tak jest, to musi być duże boom. Wlatujemy tam i go rozpieprzamy. Woo! Pięknie.
A, okej, plan był dobry, tylko za późno zdetonowałem. <laughs> Trzeba powtórzyć, ale jaką zrobiłem dziurę w desce klozetowej. Nice! Ale mu zrobimy dziurę, nie? Będzie miał więcej dziur niż potrzebuje. <laughs> Let's go! I, i... I zniszczyłem go? Powiedzcie, że go zniszczyłem. Błagam, błagam, błagam. No, no co? Co? Jakim prawem ta menda jedna społeczna przeżyła atak dwudziestu C cztery? Co? I nic mu się nie stało? Ale tak, tak nic? Tak w ogóle? Yy. A nie, jednak mu się twarz zniszczyła. No przecież teraz to zauważyłem dopiero. Jednak go trafiłem tym samochodem, jak leciałem. No mówię wam, sto procent prawdy. Nie, to, to nie jest tak, że ja kłamię i teraz go wysadziłem. No i już wygląda jakby lepiej. Oj, moje F P S-y wyglądają znacznie lepiej. Jak ja uwielbiam tą grę i jej płynne działanie. Pimpuś, gdzie jesteś? Chodź do tatusia. Musimy zrobić coś z tymi F P S-ami, bo się zaraz zesram normalnie, nie? Pojedziemy tym drugim samochodem slow motion, bo ja tak lubię, jak jeździ się slow motion. Ej, no nie, no słuchaj, mendo jedno społeczna. O, oddawaj moje F P S-y. Odda... <laughs> Nie, to chyba nie pomoże, jak będę go bardziej rozwalał. Shit. Dobra, to teraz slow motion i lecimy i robimy z C cztery robotę. Może więcej tego potrzebuję po prostu. Wtedy będzie większy boom. Jedziemy! Jazda, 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 jazda. Dolecę tam w ogóle? Jest, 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 jest. O, idealnie w jego głowę wycelowałem. Nie no, powiem wam, że teraz no na pewno mu zrobiłem jakąś szkodę, co nie? <laughs> Haha, już stąd widzę, że chyba głowę stracił. <laughs> Foxy stracił dla mnie głowę. <laughs> O jeju. Ciekawe, czy mogę mu całą tą głowę rozwalić. A jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać o tym. Hmm, i to się nazywa... O, w sumie ta broń jest bardzo... Wow, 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 okej. Stracił głowę. Wszystko się wali. Pimpuś, ty tu jesteś? Czy co tu tak pluska? Czy to czyjaś kubka sobie tam pluska po prostu, nawet nie chcę pytać. <laughs> A w ogóle był jeszcze zwykły Freddy, nie? Zapomniałem wam powiedzieć, był zwykły Freddy, ale postanowił, że się spuści sam w toalecie na początku odcinka, więc no tak jakby wypadł poza mapę i sobie teraz tutaj smacznie leży, już bez y, tyłka, bo wiecie, jadł wczoraj ostry kebab, no i mu po prostu dupsko rozwaliło. <laughs> Widzicie tą smutną jego minę? To jest gość po ostrym kepsie. Ale nie przejmujcie się, zaraz go naprawię. Ty, w ogóle ja mam takie pytanko, bo ja mam tutaj to gówno, co zmienia na złoto. Ja cię mogę na złoto zmienić? Oho. Ej, zmieniłem cię na złoto. <gasps> Jak ty się teraz świecisz? Normalnie mogę się przejrzeć. A zniszczyć cię mogę? Czy teraz jesteś niezniszczalny z kamienia? Sprawdzimy to zaraz. R P G. Mm, czy to ci coś zrobiło? Nic ci nie zrobiło! <gasps> Jak się zamienia kogoś w złoto, to jest niezniszczalny. No nie, tak być nie może. Czekaj, dawaj mi to. Może da się to odwrócić jakoś. No nie, nie działa to. O nie, najgorzej! Niezniszczalny Freddy! No to gorzej być nie mogło po prostu. A może Iron Manem ci tam przypieprzę? <gasps> Iron Man był tak potężny, że potrafi zniszczyć nawet cholernego złotego Freddy'ego? Nice! No i to mi się podoba. A toaletę mogę zniszczyć? Nie, toaleta nadal jest niezniszczalna. Lecimy ciężarówką, która potrafi... I co to, coś robi?
Co, co to jest? To jest moja broń? <laughs> Co to jest? Czemu to nie strzela? O! O! Wow! Wow, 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 wow! Co to jest? A to strzela rakietami! We Freddy'ego strzelaj! Tu! Strzelaj! Zanim spadniesz! Nie! Nie no, ja nie mogę z tymi F P S-ami po prostu, nie? Muszę, <laughs> muszę zrestartować tą mapę. <laughs> Czekaj, Pimpuś, bo musimy dodać sobie naszego FNAFa przyjemnego, prawda? Dobra, Foxy, musisz iść do toalety. Czy ci się to podoba, czy nie? Wracasz do kibla. Tak, i musimy cię znowu rozwalić. Jednak trzymanie trzech animatroników na raz to jest... O, coś już rozwaliłem. Już mi spadły F P S-y, bo rozwaliłem jakąś deskę klozetową. Ja pierdzielę, normalnie nie mogę z tą grą. Ty, a jakbym tak tylko troszeczkę dotknął? Tak troszeczkę dotknął. O kurde, to nie jest troszeczkę. Cholera jasna, nie mogę. A jakby tak... A ty możesz jechać? Też nie mogę. Kółka chyba nie mogą być zmienione na złoto. O kurde, a mogę zmienić jakoś ten obszar działania? Cholera, zepsułem już trzeci samochód i nie mogę nim jechać. Ja pierdzielę. A samym samochodem dałoby się rozwalić tego Foxy'ego? Uaa! Nie trafiłem! Shit. Czekaj, Foxy. Muszę zrobić rekalkulację tego, co ja teraz y, wykonałem. Ja mi się uda cię trafić. Ja ci mówię, że ja cię zniszczę samym pojazdem, nie? Nie będę musiał używać jakichś tajnych sztuczek. O, tak, i hamujemy. I ucho! Okej. Close enough. Nie jest to jakieś zbytnie duże zniszczenie, ale wiesz, co ci powiem? <laughs> Pianino! Wybuchowe pianino! Oj, nie trafi. No czemu to tam poleciało? Tu! Dziękuję bardzo. Dziękuję, że pianino ze mną współpracuje. Let's go! To the moon! No nie wierzę w to po prostu, że ja wyleciałem znowu poza mapę. Pimpek, czemu ty mi nie pomagasz w ogóle, nie? Chodź mi pchać ten samochód. Dobra, jedziemy z tematem i hamujemy, hamujemy, hamujemy! Co jest z tymi samochodami? Ja pierdzielę, ty! A weźmiemy tamto C cztery w takim damy. Wydaje mi się, że y, pomysł C cztery, wysadzanie tego, to jest najlepszy pomysł na świecie. Tylko tego musi być bardzo dużo, żeby to zrobiło bardzo duże boom! Ale w ogóle mogę zmienić sobie size of explosion. Hmm, ciekawe jakbym to zwiększył. <laughs> Dobra, nie chcemy zniszczyć całej mapy. Okej, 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 okej. Jest, ja nie żyję, a gościu umarł, żyje, umarł. O, Pimpek do mnie wrócił. Wow, wow, Pimpek, jak ja wleciałem poza tekstury? Nie no, dobra. Pimpek? <laughs> Jak ty latasz w ogóle? Ten pies jest szalony. No dobra, wydaje mi się, że jest spoko. <gasps> Zróbmy mu dziurę w brzuchu. Pimpek, słyszysz to? Podsadzimy mu C cztery do brzuszka i zrobimy mu wielką dziurę. Tactical nuke incoming! The bomb has been planted. Tutaj w tyłku ci wsadzimy więcej tego C cztery, bo wiem, że lubisz takie zabawy. No Foxy, jak ty to przeżyjesz, to jesteś najpotężniejszym animatronikiem ze wszystkich animatroników, nie? Nie chcę nic mówić, ale całkiem sporo tego C cztery. Dobra, let's go! Niech mi wybuchnie komputer. trzy, dwa, jeden, mleczny start! Uh! <laughs> Ej, to było kozackie. Mhm, czyli zostały same nóżki w toalecie. O ile to są nóżki, bo ciężko stwierdzić. No, wyglądają jak jakieś balasy po prostu pływają w tym kibelku. To w takim razie musimy jeszcze zobaczyć, czy Freddy tak samo będzie wystarczająco wytrzymały, jeżeli chodzi o animatroniki, czy będą w kibelku. Dobra, czekajcie, tylko sobie zmienię jeszcze pogodę na szybciutko. I lecimy z tematem. Wsadzimy go do kibelka i zobaczymy, czy też będzie współpracował z nami. <laughs> Coś ty zrobił! Czy ja mogę mojego psa zamienić w ogóle w złoto? To jest ciekawe pytanie. Uwaga, uwaga! Nie! Pimpek! Zamieniłem Pimpka w złoto i się nie może ruszać. <laughs> Pimpek, nie! Tylko nie to! Pimpek, uratuje cię! Pimpek, ratuje cię! No już nie jesteś złoty! Jesteś teraz czarny! Jesteś z węgla zrobiony! No nie, nie mów, Pimpek, że ty nie, nie działasz już. I tak, niestety, Pimpek... Pimpek żył sobie swoim własnym życiem, nie słuchał mnie już nigdy więcej. Hmm... Let's go! <laughs> Nie wiem, czemu to wysadziłem, po prostu miałem taki kaprys. I robimy w takim razie znowu motyw, niespodzianka z C cztery. Trochę mniej go dałem, wlatujemy i BUM! I czy udało mi się zniszczyć mu rączkę? Czy Freddy stracił rączkę w tym momencie? Ta! Nie. O, Pimpek! Pimpek tu był. No Pimpek! <laughs> W co ty się zamieniłeś teraz? <laughs> Czym ty jesteś? Pimpek ewoluuje. Zamienił się teraz w, naprawdę w klocek węgla. <laughs> Rasa węglowa, karbonowa. <laughs> Namaszczenie węglowe. Pimpuś, no powiem ci, że ten Freddy to jest taki wytrzymały zawodnik, ale jakby mu do buzi wsadzić C cztery z boczuchy, nic innego nie chciałem mu wsadzić do buzi, to zobaczymy, czy coś mu się takiego stanie ciekawego. Raz, dwa, trzy, cztery. O, zobaczymy. Freddy, uśmiechnij się! <laughs> Freddy uśmiechnął się, nasz przyjaciel najlepszy. Freddy, wysadzimy mu dupsko. Czemu nie? Ej, ale ty masz twardą dupę. Znaczy, no, dziura wielka, ale no tak myślałem, że się bardziej rozwalisz czy coś. Hmm, co by ci tu zrobić w takim razie? Czy ja coś jeszcze w sobie wsadziłem tutaj? To mi na pewno zlaguje, to mi też zlaguje, to też mi zla... A co to jest? Jak to działa? A, bo to sobie mogę chwytać inne rzeczy i rzucać. To ci raczej nic nie, złego nie zrobi. Cholera jasna. O, anihilator! <gasps> Jakie fajne dziury to robi. Nice, dobra. Jest nawet slow motion, że można strzelać. Ej, fajnie. Tylko że Freddy jest cały zniszczony, jakby nie było. Dobra, musimy Freddy'ego naprawić w takim wypadku i zrobić go, żeby był jeszcze raz nówka. Ej, ty, w ogóle wiesz co ja mam? Ja mam pomysł. Stary, jaki ja jestem teraz genialny, nie? Popatrz na to. Tyrannosaurus Rexus. <laughs> Pimpek, uciekamy! Cholera, zniszczyłem samochód. Pimpek? Gdzie jesteś, Pimpek? Pimpek, bo T-Rex mi niszczy samochody. O Jezu, to są drogie sportowe samochody. Pimpek, bo on chyba mnie atakuje. Ja pierdzielę, co tu się wyprawia. Czemu on chodzi, jakby miał nasrane w gaciach? Oj, chyba zatwardzenie było. <laughs> Zobaczę, czy mnie złapie. A, on mnie gryzie! Zostaw mnie! Zostaw mnie, ty śmieciu jeden. Pimpek, czemu mi nie pomagasz? Weź go tam zaatakuj, przyjacielu mój. Czekaj, zrobimy pułapkę na niego. On tutaj przybiegnie, a ja mu rzucę C cztery. A! Wysadzimy go. I tak wyginęły dinozaury tak swoją drogą, nie? Idzie, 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 jest już? Ho! O! Ale zwyrol ze mnie! Nóżki mu urąbałem! On żyje? Chyba nie. Buzię widzę. Znaczy, nie ma buzi. Ojejku, jejku. Jak cię naprawić teraz? T-Rex zrobił papa. Ty, słuchaj, Pimpek, bo my musimy teraz pod ostrzałem. Ja wiem, co zrobimy sobie. My sobie pododajemy po prostu. Pododajemy sobie jakichś ludzi, którzy do nas będą strzelali, a my będziemy musieli jeszcze trafić tam w kogoś w toalecie. Kurde, ale teraz jest akcja w ogóle, nie? Ja wam mówię, że teraz to jest jak w jakichś e, tych filmach akcji. O, ja mam am... <gasps> Ja mam Amogus. Ej, nie strzelaj do mnie. Jezu, jak ten Amogus laguje. Nie mogę go przyzwać, bo mi zlaguje komputer cały. <laughs> A w sumie nie braliśmy jeszcze Springtrapa. Dobra, masz tutaj, mordo moja. Pimpek już idzie ci tam pomóc. Dobra, orzeł wylądował. I teraz musimy pod... Ty, a ciekaw jestem, czy Tyranozaur będzie walczył w ogóle z tym typem. Pokaż mi tego T-Rexa. Let's go! Czy oni będą walczyć między sobą, czy tylko ja jestem ich targetem? A ja już widzę, że on na mnie patrzy. A ten się do niego tuli. A sztamę trzymacie, tak? Widzisz to, jak się skończyło z ostatnim? Cześć, Pimpek. Tak skończył ostatni. Przerobiony na mielonkę kotlety. <laughs> Czemu ci się tak przytulają? <laughs> Ten go kopie w ogóle, ten ma to w dupie. Dobra, biegniemy szybko i uciekamy. Pimpek za mną! Eee! Tak jest, masz za swoje. Zaraz się tu przejadę, zobacz jaki ja jestem driftoman. No czekaj, bo nie trafiłem. A czekaj, bo mi się w ogóle... Ja widzę, że mam pasek życia. A, bo mi się kończy pasek życia. Ej, nie niż mi bryki. No ty świnio. Taki samochód sportowy? Poczekaj. Myk. A... O, Pimpek wsiadł do mnie. <laughs> Cześć, Pimpek. O kurde, nie działa mi samochód. Pimpek, zmiana wozu. Nie za wiele ich zostało już. Jedź! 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 O, bo mnie gryzie. Dobra, weźmiemy sobie ten samochód. Nie! Nie, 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 nie chcę wypaść poza mapę. Nie zadzieraj ze mną, bo tak skończysz. Ten samochód jeszcze działa, ten samochód jeszcze działa. Zobaczymy, czy urąbiemy nóżki T-Rexowi. Let's... No jak mogłem nie trafić? Jak jeszcze mi się zepsuł samochód. Dobra, na szczęście mamy jeszcze trzydzieści. Dobra, przygotujemy się. T-Rex jak będzie dokładnie przede mną, wtedy pojedziemy mu prosto w nóżki, zobaczymy, czy uda mu się uciąć mu nogę. Aaaa! Okej. Wygląda na to, że on ma mocne stópki, a mój samochód nie jest stópkoodporny. No zostaw mnie! <laughs> Prehistoryczne parówki, kupujcie tylko u Sharikana. Ej, ale najważniejsza część jego ciała jakby została. <laughs> Jego tyłek. I jest dalej ciepły i się rusza, więc trzeba skorzystać. Zboczuchy te. Zboczuchy same są tam po prostu. Dobra, wywalamy tego spintrapa, srintrapa. A ten gościu żyje w ogóle cały czas, nie? Bo on tu mi chodzi i on mi tutaj coś robi cały czas. Ty, no bez kitu, gdzie ty jesteś, typie? Ja cię słyszę. Piesek, widziałeś go? A tu jest!
Aj, chyba mu się umarło. Chodź, idziemy tego Springtrapa rozwalić nowym anihilatorem trzy tysiące. Zrobimy mu dziurkę w głowie i wreszcie ciała i na tym zakończymy przepychanie dzisiaj toalety. Let's go! O! <gasps> A tu z takiej odległości robi taki damage też? Cześć, Pimpek. Nice! Ale lagi. Uwielbiam lagi. Lagi to moje życie. Lagi, lagi, lagi. O tak. Jak ja nisko upadłem, że na YouTubie muszę teraz przepychać kible animatronikami po prostu, nie? Jeszcze R P G-iem ci tam dociśniemy na sam koniec. Jest ideolo. Jest ideolo, lolololo. <laughs> I tym optymistycznym akcentem żegnam się dzisiaj z wami. Żegnajcie widzowie i do następnego. Bye, cześć!